Cześć, witam Was w trzeciej części cyklu filmów, w których przyglądamy się Samyangowi trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt f dwa dwa osiem z mocowaniem L-mount. Jeśli nie widzieliście poprzednich filmów, to gorąco zachęcam do obejrzenia. W pierwszym sprawdzaliśmy, jak ta konstrukcja poradziła sobie w typowej plenerowej sesji portretowej. W drugim testowaliśmy ją w gorszych warunkach podczas reportażu z koncertu, z koncertu jazzowego. Natomiast dzisiaj zajmiemy się bardziej kwestiami technicznymi i zaczniemy od ostrości. Jak już wspominałem w poprzednich odcinkach, uważam, że obiektyw ten jest wystarczająco ostry już od w pełni otwartej przysłony. Niemniej sytuacja będzie się różnić w zależności od tego, czy sprawdzimy go na trzydziestu pięciu milimetrach na w pełni otwartej przysłonie, czyli f dwa zero, czy też na przykład na długim końcu na stu pięćdziesięciu milimetrach, gdzie maksymalny otwór przysłony to f dwa osiem, czy też gdy sprawdzimy go gdzieś w połowie zakresu ogniskowych. Ale popatrzmy na konkretne przykłady. Zrobiłem zdjęcia przy trzydziestu pięciu milimetrach, pięćdziesięciu, siedemdziesięciu i stu pięćdziesięciu milimetrach. Szczególnie te dwie środkowe ogniskowe specjalnie dobrałem tak, byśmy mogli porównać ostrość z obiektywem Sigma dwadzieścia osiem siedemdziesiąt f dwa osiem, którym fotografuję na co dzień. Ale popatrzmy na przykładowe zdjęcia, widzimy J P G prosto z aparatu. Przy trzydziestu pięciu milimetrach najjaśniejsza przysłona to f dwa zero i jak się można domyślać, nie jest tutaj super ostro, ale jest dobrze. Wystarczy jednak przymknąć przysłonę do f dwa osiem, by poprawa ostrości była zauważalna. Ale wyraźnie lepiej robi się, gdy przymkniemy do f cztery i f pięć sześć. W tym zakresie na tej ogniskowej ostrość jest najlepsza. Przy f osiem wciąż jest bardzo dobrze, przy f jedenaście i f szesnaście troszkę już zaczyna być widać wpływ dyfrakcji, jednak na tym przykładzie jest on bardzo mały. Przy pięćdziesięciu milimetrach minimalna przysłona to f dwa dwa. Ostrość na niej jest nieco lepsza niż przy trzydziestu pięciu milimetrach i f dwa zero, poprawia się nieco przy f dwa osiem i f cztery, jednak zdecydowanie najlepiej jest przy f pięć sześć. Przy f osiem i f jedenaście wciąż bardzo dobrze, przy f szesnaście widać minimalny spadek ostrości, ale naprawdę minimalny. Przy siedemdziesięciu milimetrach najmniejsza wartość przysłony to f dwa pięć i właściwie powtarza się sytuacja z pięćdziesięciu milimetrów. Przy f dwa pięć jest całkiem dobrze, polepsza się wraz z przymykaniem przez dwa osiem i f cztery, kulminację osiąga przy f pięć i f osiem. Przy f jedenaście i f szesnaście wciąż jest bardzo dobrze.
I wreszcie sto pięćdziesiąt milimetrów. Przy tej ogniskowej ostrość wydaje się być nieco mniejsza niż przy poprzednich. Minimalna wartość przysłony to f dwa osiem wraz z przymykaniem przez f cztery poprawia się, ale szczyt wydaje się być na poziomie f pięć sześć i f osiem, może nawet bardziej przy f osiem. Wartości f jedenaście i f szesnaście prezentują się wciąż bardzo dobrze. Zanim przejdziemy do dalszej części filmu, szybciutko Was poproszę o pomoc w rozwoju kanału. Mam taki ambitny plan, by do końca tego roku osiągnąć pięć tysięcy subskrypcji, ale może się to udać wyłącznie z Waszą pomocą. Jeśli oglądacie mój kanał, ale, jeś-, ale jeszcze go nie subskrybujecie, zróbcie to bardzo proszę, zasubskrybujcie, polubcie film, napiszcie komentarz. To wszystko karmi algorytm, dzięki temu kanał będzie docierał do większej ilości odbiorców, a przez to będzie mi łatwiej pozyskiwać ciekawy sprzęt do testów i robić dla Was ciekawsze filmy. Dziękuję, a teraz idziemy już do dalszej części filmu. Porównajmy teraz ostrość na wybranych ogniskowych z Sigmą dwadzieścia osiem siedemdziesiąt f dwa osiem. Wspólny zakres to oczywiście ogniskowe od trzydziestu pięciu do siedemdziesięciu milimetrów. I jeśli przyjrzymy się dokładnie, to zauważymy, że przy każdej ogniskowej to Samyang ma przewagę w widoczności detali. Widać więcej szczegółów, wyraźniejsza jest chociażby faktura płatków. Nie jest to różnica bardzo duża i można się zastanawiać, czy w przypadku Samyanga nie jest ona związana raczej z większym mikrokontrastem niż samą ostrością, ale jednak takie wrażenie można odnieść. Popatrzmy jeszcze na kilka zdjęć, które pomogą nam ocenić jakość optyczną tego obiektywu. Widzimy tutaj zdjęcie liści zrobione na stu dwunastu milimetrach i przysłonie f dwa osiem. I widzimy, że szczegółowość jest całkiem niezła, aczkolwiek nie jakaś super wybitna. Przypominam, że na stu dwunastu milimetrach przy f dwa osiem jesteśmy na maksymalnie otwartej przysłonie. Ym, rzuca się również w oczy właściwie brak aberracji chromatycznych. Jedynie tutaj w lewym górnym rogu coś troszeczkę delikatnie może się pojawia, ale nic takiego, co mogłoby budzić nasz niepokój. Zobaczmy jeszcze wersję na f pięć sześć. Yy, ostrość jest lepsza troszeczkę niż w przypadku f dwa osiem, natomiast troszeczkę bardziej widać tą aberrację chromatyczną. Tutaj jest ona minimalnie większa, ale i tak właściwie jest to zupełnie pomijalne, nie stanowi to żadnego problemu. Zobaczmy jeszcze tą wersję tego zdjęcia przy przysłonie f osiem i wydaje mi się, że szczegółowość i ostrość tutaj jest największa spośród tych zdjęć. Jeżeli chodzi o tą aberrację chromatyczną, która się tutaj pojawia, też wydaje się być największa. No ciekawostka, prawda? Zobaczmy jeszcze, jak to było przy F pięć sześć jest mniejsza i przy F dwa osiem też mniejsza. A więc ciekawostka, tutaj ewidentnie aberracja chromatyczna z boku kadru robi się troszeczkę większa, no właściwie w narożniku, robi się troszeczkę większa niż przy bardziej otwartej przysłonie. Wróćmy do kolejnego zdjęcia, F pięć sześć, sto dwadzieścia trzy milimetry. Szczegółowość moim zdaniem zupełnie zadowalająca i tutaj nie widać właściwie żadnych śladów, no tutaj może minimalnie jakieś tam coś, co by można powiedzieć, że to są jakieś śladowe ilości aberracji chromatycznej. Tak poza tym nic się za bardzo w oczy nie rzuca. Idziemy dalej. Tutaj mamy takie zdjęcie, które nam pozwoli troszeczkę ocenić bokeh, a troszeczkę ocenić ostrość obiektywu. Znowu. Tu mamy zdjęcie zrobione na stu pięćdziesięciu milimetrach na f osiem. Popatrzmy najpierw na bokeh, a teraz na f pięć sześć, a teraz na f dwa osiem. Popatrzmy jeszcze, jak jest z ostrością. W tym celu sobie troszeczkę powiększymy, a zróbmy sobie tak na sto procent. Ok, to jest sto procent, czyli to jest f osiem, f pięć sześć i f dwa osiem. W pełnym rozmiarze ostrość głównego planu w przypadku każdej z tych przysłon jest w zupełności wystarczająca i zadowalająca. Popatrzmy, jak to wygląda jeszcze raz, jeżeli chodzi o powiększenie sto procent, a więc w tej chwili mamy f dwa osiem i porównajmy to bezpośrednio z f osiem. Na f osiem jest lepiej, zauważalnie lepiej, ale nie jakoś super, no. Nie są to wielkie różnice. Więcej szczegółów mamy, jeżeli troszeczkę przymkniemy przysłonę. Jest to zupełnie naturalne zjawisko. Po prostu ten obiektyw pod tym względem się nie wyróżnia. Co mamy dalej? pięćdziesiąt siedem milimetrów f pięć, a więc taki bardziej środkowy obszar zakresu ogniskowych. I tutaj ta ostrość i szczegółowość wydaje się być nieco lepsza niż na ustawieniach skrajnych. A tutaj mamy trzydzieści pięć milimetrów i przysłonę f pięć sześć. I szczególnie w pełnym rozmiarze to zdjęcie sprawia bardzo dobre wrażenie, jeżeli chodzi o ostrość.
Jeżeli sobie popatrzymy tutaj na te szczegóły, to w powiększeniu to aż tak świetnie to nie wygląda, ale wygląda dobrze. Natomiast w pełnym rozmiarze to oczywiście nie ma żadnego powodu, żeby się przyczepić. Popatrzmy jednak, jak wygląda trzydzieści pięć milimetrów przy f dwa, a więc maksymalnie otwartej przysłonie. Oczywiście przy f dwa będziemy mieli dużo płytszą głębię ostrości i widać to właśnie w tych obszarach pozaogniskowych. Porównajmy sobie jeszcze, to jest pięć sześć, a teraz f dwa. Ten kadr nie jest identyczny, on jest podobny. Wtedy mocno wiało i nie było łatwo ustrzelić identycznych kadrów, ale i tak widać bardzo dużą różnicę w głębi ostrości. No więc przyjrzyjmy się jeszcze samej właśnie ostrości. Popatrzmy sobie tutaj na te elementy tych traw, które są najbardziej ostre, które są najbardziej w ostrości. Jest nieźle, ale oczywiście tutaj jest lepiej. Oczywiście, że tak i znowu nie jest to nic niezwykłego. Dla nas jest istotne, że przy f dwa na trzydziestu pięciu milimetrach obraz jest w dalszym ciągu użyteczny, jest wystarczająco ostry po prostu. Nie jest wybitnie ostry, ale tam, gdzie ma ostrzyć, to ostrzy i to całkiem przyzwoicie. Idziemy dalej. sto pięćdziesiąt milimetrów, f osiem. Tutaj starałem się utrafić w pszczółkę. Moim zdaniem ta ostrość tutaj jest ok. Dłuższy koniec, czyli sto pięćdziesiąt milimetrów, wydaje się być troszeczkę gorszy, jeżeli chodzi o ogólną ostrość niż, y, szczególnie środek zakresu ogniskowych, ale wydaje się być w porządku. Co mamy dalej? Tu mamy jeszcze takiego motylka. No niestety nie chciał inaczej zapozować. Również sto pięćdziesiąt milimetrów i f osiem. Uważam, że ogólnie zdjęcie pod względem technicznym, jeżeli chodzi o ostrość, bardzo przyzwoite. I tutaj jeszcze mamy takie trzy zdjęcia. I tu możemy sobie znowu porównać bokeh. Popatrzmy sobie, sto pięćdziesiąt milimetrów f osiem. A teraz sto pięćdziesiąt milimetrów f pięć sześć i sto pięćdziesiąt milimetrów f dwa osiem. A więc jeżeli chodzi o możliwości rozmycia tła, no to widzimy, jakie one są na tym maksymalnie długim końcu. Przypatrzmy się jeszcze ostrości. Jeszcze raz f dwa osiem, czyli maksymalnie otwarta przysłona przy tej ogniskowej. Jest ok, niewybitnie, ale ok. pięć sześć, trochę lepiej. No i osiem zdecydowanie najlepiej.
I mamy tutaj jeszcze takiego motylka, którego też wcale niełatwo było upolować w takiej pozie. Mamy tutaj sto pięćdziesiąt milimetrów i f pięć i widzimy zupełnie przyzwoitą szczegółowość. I jeszcze troszeczkę inne ujęcie, ale parametry te same. Tutaj troszkę lepiej widać fakturę skrzydeł tegoż motylka. I jeszcze szybko dla jasności. Wszystkie zdjęcia, które widzicie w tym odcinku, to są J P G prosto z aparatu. Tak się jednak dziwnie złożyło, że z jakiegoś powodu zarejestrowały się one w proporcjach obrazu szesnaście na dziewięć, a nie trzy na dwa. Stąd możecie mieć trochę dziwne wrażenie, jeżeli patrzycie właśnie na proporcje obrazu. Jeżeli macie dziwne wrażenie, no to macie słusznie dziwne wrażenie. Najpewniej przyczyną był po prostu mój błąd, ale cytując klasyka, jak do tego doszło, nie wiem. I wreszcie winieta. Winietę sprawdzałem na szerokim końcu, czyli na trzydziestu pięciu milimetrach, przy siedemdziesięciu milimetrach oraz na długim końcu, czyli stu pięćdziesięciu milimetrach. Popatrzmy. Przy trzydziestu pięciu milimetrach i f dwa zero winieta jest wyraźnie widoczna. Przy f dwa osiem poprawa jest już bardzo duża, a przy f cztery właściwie winiety już nie ma. Przy siedemdziesięciu milimetrach i maksymalnie otwartej przysłonie na f dwa pięć nie widać winiety i sytuacja nie zmienia się wraz z przymykaniem przysłony. Na stu pięćdziesięciu milimetrach winieta jest wyraźna przy f dwa osiem, zmniejsza się wraz z przymykaniem przysłony, ale znika całkowicie dopiero przy f osiem. Na koniec, dla zobrazowania zasięgu, pokażę Wam kadry zrobione z tego samego miejsca przy kolejnych głównych ogniskowych wyszczególnionych na obudowie obiektywu. O czym jeszcze warto wspomnieć, najjaśniejsza przysłona w tym obiektywie, czyli f dwa zero, osiągalna jest oczywiście na szerokim końcu. Zaczyna się od trzydziestu pięciu milimetrów i utrzymuje do czterdziestu jeden milimetrów. pięćdziesiąt milimetrów to już f dwa dwa, natomiast f dwa osiem pojawia się przy dziewięćdziesięciu milimetrach. Obiektyw jest dość duży i dość ciężki. Dla zobrazowania porównam Wam, pokażę Wam, jak się ma ów Samyang, to właśnie ten obiektyw, do Olympusa dwanaście czterdzieści f dwa osiem Pro. To jest dość popularny obiektyw w systemie Micro cztery trzecie. Powinno tam Wam wyostrzyć w tej chwili. No jak widzicie, różnica jest bardzo duża. Ten, ten obiektyw jest dość duży i dość ciężki. Mogę Wam jeszcze pokazać, jak wygląda porównanie z Sigmą osiemdziesiąt pięć milimetrów f jeden cztery. To jest obiektyw pełnoklatkowy z mocowaniem na lustrzankowy bagnet Nikona.
I waga tych obiektywów jest też bardzo podobna. Wydaje mi się, że minimalnie cięższy jest Samyang, ale tak do końca nie jestem tego pewien. Nie mam takiej wagi, żeby to dokładnie zważyć. Myślę, że jeżeli sprawdzicie parametry techniczne tych obiektywów gdzieś na oficjalnych stronach, no to wszystko będzie jasne. W pracy pod światło obraz tego obiektywu Samyanga trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt f dwa do osiem potrafi tracić kontrast i to w dość istotnym stopniu. Pokażę Wam to na przykładzie tego zdjęcia. Tak to zdjęcie wyglądało przed jakąkolwiek obróbką. To jest właściwie czysty R A W otworzony w programie Luminar Neo i widać wyraźnie, że kontrast jest niski i widać też pewne elementy flary. Nie przeprowadzałem takich testów, w których starałbym się, żeby pojawiły się jakieś flary. Po prostu używałem tego obiektywu tak, jak się realnie go używa w prawdziwych sytuacjach fotograficznych i generalnie nie miałem problemu z flarami ani ze spadkiem kontrastu. Właściwie to zjawisko pojawiło się tylko na tym jednym zdjęciu. Na szczęście można sobie z tym łatwo poradzić w postprodukcji. Po obróbce efekt jest następujący. Należy też wspomnieć, że istnieje niestety możliwość występowania widocznej różnicy w ostrości obrazu pomiędzy poszczególnymi egzemplarzami tego obiektywu. Miałem możliwość oglądać trochę zdjęć, które były zrobione właśnie inną kopią, innym egzemplarzem i te zdjęcia zdawały się być jednak no, wyraźnie ostrzejsze niż te, które ja zrobiłem. Jeżeli tak miałoby być, a takie głosy gdzieniegdzie dochodzą, no to nie jest to zbyt dobra informacja. Oznacza to, że najprawdopodobniej Samyang musiałby też poprawić wewnętrzną kontrolę jakości. Inną niedobrą informacją, o której mówiłem już w poprzednich filmach, jest ten nieszczęsny błąd połączenia obiektywu z aparatem. On się od czasu do czasu pojawia, nie pojawia się bardzo często, powiedzmy, że średnio raz na godzinę, często albo i nieczęsto, natomiast takie zjawisko nie powinno występować w ogóle. Ono co prawda jest dość łatwe do usunięcia, tutaj tylko wspomnę, że gdy ten błąd się pojawia, to po prostu nie można fotografować. Fotografowanie jest niemożliwe, wystarczy natomiast wyłączyć aparat i włączyć, żeby po trzech, powiedzmy, sekundach wszystko wróciło do normy i wtedy możemy kontynu- kontynuować naszą pracę. Natomiast w takich sytuacjach jak, jak na przykład przysięga podczas ślubu, no takie coś nie ma prawa wystąpić. Jest to absolutnie nieakceptowalne i ten błąd Samyang musi poprawić jak najszybciej. Mam nadzieję, że wystarczy jakaś kolejna wersja firmware. Dosłownie kilka dni po tym, gdy nagrywałem materiały do tego odcinka, Samyang ogłosił na swoim oficjalnym profilu na Facebooku, że wypuścił właśnie najnowszą aktualizację oprogramowania do tegoż obiektywu. Mamy więc nowy firmware, w ramach którego miano rozwiązać między innymi ten problem. Listę rozwiązanych kłopotów znajdziecie na tej planszy.
Być może jednak ten problem nie został rozwiązany tak do końca, ponieważ dostałem już jedną informację od jednego z moich widzów, że problem czasami znów występuje. Jeżeli więc jesteście użytkownikami obiektywu Samyang trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt f dwa dwa osiem z mocowaniem L-mount, to bardzo proszę, dajcie mi znać, jak to jest u Was, jak ten obiektyw z nowym oprogramowaniem działa u Was, ponieważ jest bardzo prawdopodobne, że problem ten nie występuje w przypadku każdego egzemplarza tego obiektywu. Szybko dodam jeszcze, że w przypadku użytkowników obiektywów Samyang z mocowaniem L-mount nie musimy do aktualizacji oprogramowania obiektywu używać zewnętrznej stacji dokującej. Możemy aktualizacji dokonać z poziomu aparatu. To nam daje standard mocowania L-mount. I gdy tylko Samyang naprawi ten błąd, i dobrze by było, żeby wyeliminował też tę kwestię ewentualnej niedoskonałej kontroli jakości, objawiającej się różną ostrością obrazu w poszczególnych egzemplarzach, ten obiektyw będzie znakomitą, fantastyczną, niezwykle uniwersalną propozycją dla wszystkich, którzy zajmują się jakąkolwiek formą reportażu bądź portretu, tak jak ja. Taki zasięg i takie światło są wręcz idealne do tego typu działań. I choć można trochę narzekać na rozmiar, wagę i związaną z tym pewnego rodzaju niewygodę, to jest ona po prostu ceną właśnie za taki zasięg i za takie światło. I wszyscy, którzy lubią mieć jeden obiektyw, w którym jednym ruchem można zmienić ogniskową z szerokiego standardu do portretówki w obszarze tele, będą ten obiektyw bardzo lubić, doceniać, szanować i z całą pewnością będą go używać w swojej profesjonalnej pracy z dużą satysfakcją. Dziękuję Wam bardzo za dziś. Ceny i dostępność używanego i polecanego przeze mnie sprzętu możecie sprawdzić w serwisie Ceneo. Linki macie w opisie filmu. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy film, polubcie. Jeżeli oglądacie mój kanał, ale jeszcze go nie subskrybujecie, zasubskrybujcie proszę. Napiszcie jakiś komentarz, ponieważ interakcja jest fajna. I do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!